Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, no mamy to, mamy to, czyli jest stalowy łowca. W tym odcinku to jest dla mnie również, no przed chwilą dopiero odpaliłem, nowość niesamowita, więc zagramy sobie. Co tu takiego ciekawego w ogóle jest? Zalety niemieckiego czołgu, bo właśnie niemieckim zamierzam pojechać, chociaż pewnie będzie to błąd, bo ruski będzie lepszy, ale mniejsze z tym. A więc dowódca, znak wywoławczy, ognisty miecz. I co to ma? Szósty zmysł, orle oko. Zalety tego pojazdu to jest pancerz, uszkodzenia od strzału, kurka, z trolem jest. I wady to jest prędkość i penetracja. No na trollu rozumiem, że penetracja jest... Mam 8 pocisków przeciwpancernych. Będzie ciężko. <clears throat> Dobra, ale tutaj jeszcze jakieś są. Kumulacyjne. Penetracja 112 na 100 metrach, a ten będzie miał 140. No pewnie i tak będzie za mało, także to działo do zmiany. Słuchajcie, możemy sobie wybrać 3 oczywiście pojazdy. Tu mamy stalkerowych dowódców. Grzechotnik widzę, czerwony świt, ognisty miecz. Dobra, weźmiemy Niemca, chociaż jest wolny i pewnie do tego Battle Royale nadaje się najgorzej, bo <laughs> tutaj się będzie liczyła szybkość. <clears throat> Co jeszcze? No mamy tutaj turbosprężarka, zestaw naprawczy i regeneracja. Proszę bardzo. Czy ja to mogę zmienić? Nie. Jeszcze może być śledzenie celu, nalot, strefa regeneracji, proszę bardzo, pułapka, zasłona dymna. Dobra, chcę tylko się przejechać, żeby filmik wrzucić na YouTube, żebyście widzieli, jak to w ogóle wygląda. No, czyli co? Stalowy łowca i bitwa chyba. <clears throat> Można grać solo, można grać w plutonach. Jeżeli gracie solo, to chyba 20 graczy jest, a jeżeli gracie w plutonach, to 21 graczy, bo wtedy oczywiście 7 plutonów. Nowy system widzenia to jest najciekawsza innowacja, słuchajcie, w ogóle tym evencie. No, a mogę tutaj wziąć albo tutaj. No wolę w mieście, bo tu to działo mam takie... <clears throat> Oczekiwanie na graczy. No jest taka noc bardzo jasno-księżycowa. Szczerze mówiąc, nie byłem przekonany do tej mapy, ale tu robi to robotę. Zobaczcie, takie farfocle latają.
Ciekawe, czy jakiegoś można tutaj reflektor jakiś włączyć. Pewnie nie. <clears throat> No dobra. Pojedziemy. Czy ta mapka jest duża? Widzicie na minimapie taki stożek, prawda? I to jest stożek mojego widzenia, tak mi się przynajmniej wydaje. A poza tym obszarem, na przykład tutaj, gdyby był czołg, to on mi się nie zaznaczy chyba. No, czy oni czasem nie chcą czegoś takiego wprowadzić do normalnego wota? Jeżeli tak, ciekawa zmiana. Ale to by też, o, zmieniło wszystko. Zmieniłoby to wszystko. Słuchajcie, tam jakiś dym jest. Czyli jadę do tego dymu. Dym żółty. Dym żółty chyba oznacza naprawiaczkę, ale nie jest... Nie, amunicję. Ej, no nie jestem aż taki wolny. Co oni gadali? No rozumiem, że nie jest to bardzo szybko, ale... Dobra, czy to jest amunicja, czy co to jest żółty dym? Tak jest. Zebrana amunicja. Bach. O kurczę, jeden pocisk mam. Kumulacyjny. Dobra, włączyłem dopalacz. Dopalacz, moi drodzy, to jest takie coś, że ogień z tyłka idzie i normalnie jak po jakimś ostrym kebabie. O, pojeżdżę sobie, tutaj nie bardzo mi zależy na tym, żeby wygrywać coś, tylko chcę zobaczyć tą mapkę. O, zbliżamy się do mostu. I moje pytanie zawsze było takie, czy mosty są... O, patrzcie. Uwaga. Wiem, że tu powinienem dostawać doświadczenie. Mam 300. W tym momencie... Proszę, zobaczcie, mogę sobie... O kurka. Dobra, zużyłem ten pocisk. Mogę sobie wybrać, ale teraz jak wrócić do tego wyboru? A. Prędkość zawracania, prędkość obrotu i prowadzenie w ruchu. Dobra. Mogę to wziąć? Tak. No to są ogólnie takie schematy. Oczywiście ja go nie przebiję, ale on mnie też chyba nie. Może rzeczywiście ten mój pancerz jest dobry. Coś tam jedzie. Okej, gościu. Dobra, przeskoczymy.
Nie przebito pancerza. A, się zrzut pojawił. <clears throat> No dobra, czyli zdobywamy jakieś tam poziomy. O, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, tak czy nie? Chyba tak. Muszę tak cyrklować, żeby tamten teraz dostał. Ale nie jestem tak szybki jak oni. Nie no, gdyby niemieckie czołgi tak zasuwały. O, tam jest coś zielonego. Trzeba tu obracać wieżą, bo inaczej będzie klops. Czy schowasz mi się? Schował się. Coś tu zostało wezwane. Jest coś zielone jakieś. Nie wiem, czy to mi się w ogóle przyda, ale pewnie mogę zebrać po to, żeby tamten nie zebrał. Dobrze kombinuję? Okej. Dobra. Mogę sobie wybrać nową. No. Kurde. Jak to się robi? Przygotowanie detekcji, zasięg wykrywania. Wolę to. Patrzcie, jest coś niebieskie. No nie, no. Z tymi szybkimi to nie mam szans, jak one zaczną uciekać. <clears throat> Prawdopodobnie niestety będzie się tutaj liczył pojazd szybki, a nie opancerzony. Dynamika albo prędkość maksymalna. Weźmy dynamikę. O, nie przebiło. Zebrano materiały eksploatacyjne. Dobra. Trójka. Aj, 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 co tu się dzieje? Dobra, odsłoniłem. Oj! Oj, niedobrze. Bardzo źle powiedziałbym. Czy ja mogę stąd w ogóle uciec? Mam dwa pociski, też w ogóle nie zwracam na to uwagi. Mam jeden. Na szczęście ten gościu o tym nie wie. <laughs> Oho, coś zostało wezwane. O kurka, nie trafiłem. Ale ma działo, ja pieprzę. Wola Boga, co to było? No dobra. I co to tu teraz jest? Coś, jakiś plusik się pojawił. 21 tysięcy. Miejsce 7 na 20. Szewrony 1. Zniszczone. A tu mogę jakąś legendę tego. Zadane uszkodzenia 2300. Zablokowane 460. No trochę bida jak na czołg opancerzony, nie? Szewrony i nagrody będą rozdane, gdy wszyscy gracze skończą bitwę. A czy ja mogę wrócić do bitwy, żeby zobaczyć, jak tamci grają, czy nie? Chyba nie, bo nic tu nie mogę. Tylko wróć do garażu. No dobra. <clears throat> Wydaje mi się, że wolnym jeżdżenie nie za duży sens, aczkolwiek ta mapka jest o wiele mniejsza, przynajmniej mi się wydaje o wiele mniejsza niż mapa poprzednia do trybu Battle Royale. Dobra, jeszcze przez ten czas chciałbym zobaczyć te schematy. Tutaj są schematy, uwaga, każdy gracz gra dla siebie, strefa zagrożenia na mapie, ulepszenie pojazdu w trakcie bitwy. No właśnie, no i gościu już to działo miał tam. Jak mi rąbnął, to... Dobra, i teraz tak, stalowy łowca, liczba szewronów 1. No, później się zdobywa, o, obligacje można zdobywać. Tutaj co jest? <clears throat> Nagrody za poszczególne etapy. Czyli mamy jakieś tutaj nieśmiertelniki. No, tak średnio najeżdża z tymi nagrodami. Za 15 poziom co jest? 500 obligacji. Kredyty 200 tysięcy. Specjalny styl. Tutaj początek, osiągnięć 15 w trybie stalowy łowca. O kurde, co? Jeden dzień premium? A tu 3 dni premium tylko? Ale lipa. Nie, no to jaja jakieś. 300 tysięcy tylko srebra za osiągnięcie 25 poziomu? Żarty robią? Też tyle w dwie bitwy można zrobić czołgiem 8 poziomu premium. No do licha. No nie, no to jest przegięcie dla mnie. Tutaj są jakieś... A, właśnie! O tym nie powiedziałem. Uszkodzenia krytyczne. Każdy pojazd ma słabe punkty, spróbuj je trafić, a zadasz znaczącą ilość uszkodzeń przeciwnikowi. Tego absolutnie tutaj nie wykorzystałem, ale rzeczywiście to jest dosyć ciekawe. Zalety. Prędkość i penetracja.
Natomiast wady: działanie detekcji radiowej, uszkodzenia na minutę. A gdzie tu się pancerz podświetlało? Czy tu w ogóle można? Moduły i słabe punkty. O właśnie. Ulepszaj swój pojazd w bitwie, proszę bardzo. Zdobywają doświadczenie. Czyli prawdopodobnie tutaj będzie można rozwinąć tak pojazd, aby nam się podobało. Albo wolny, pancerny, albo szybki i na przykład szybkostrzelny, co pewnie będzie najlepsze. Dobra, tak jest. I dalej mamy rozwoje tych pojazdów, czyli zobaczcie, wszędzie możemy wybierać pomiędzy dwoma modułami. Jest to na przykład prędkość obrotu 55, a tu prędkość obrotu 44, no różnica znacząca. Prowadzenie w ruchu plus 30%, a tu plus 5% zaledwie. Następnie mamy przygotowanie detekcji radiowej. Detekcja radiowa, tego też nie używałem tutaj, nawet nie wiem, czy mogłem. To jest coś takiego, że sami ujawniamy swoją pozycję i równocześnie ujawniamy przeciwników oraz zrzuty chyba. Znaczy zrzuty, te nie zrzuty, tylko no wiadomo, te polepszajki. Przygotowanie detekcji, więc tutaj jest 300 promień wykrycia i co 25 sekund, a tu jest 500, ale co 35 sekund. Jak ktoś jest szybki, to wydaje mi się, że 500 byłoby lepsze, nie? Bo i tak dotrze. Dynamika. 1300 moc silnika. Albo 1000 moc silnika, ale większa prędkość maksymalna. No 50 prędkość maksymalna to jest chyba dosyć fajnie. Tutaj 65. No i działo, co najważniejsze. Albo wybieramy na przykład tutaj szybkostrzelność, zobaczcie, tak. Albo większe obrażenia, mniejsze. Tu mamy obrażenia 260, a tu mamy obrażenia 280. 330, 380, a tu 400, 460. No różnica jest. Za to tutaj mamy mniej celne działo. No, czyli tych schematów trzeba będzie się nauczyć, żeby w ogóle wiedzieć, co wybierać, prawda? Tu mobilność, o, punkty wytrzymałości, ale to dopiero na szóstym poziomie. 1230 albo 1630. Różnica znacząca, powiedziałbym. Tylko że tutaj mamy prędkość obrotu 55, a tu 33. Tu 120, a tu pancerz 85, czyli nieistniejący. Na przedostatnim poziomie mamy zasięg widzenia Punkty wytrzymałości albo... Dobrze kombinuję. Tak, tu wybieramy z trzech, widzę. No ładnie, możemy pancerz wybrać, wtedy wieżę dostajemy bardzo mocną, ale prędkość obrotu jest słaba. Dobra, otrzymano stopień pierwszy, dodano obligację 75, gratulacje, otrzymałem jeden żeton. Zarobiłem 41 tysięcy kredytów. No, obrót wieży. Obrót wieży w tym trybie może być bardzo ważny, wiecie dlaczego? No bo wykrywamy pojazdy tylko wtedy, jeżeli ten stożek nasz padnie w odpowiednie miejsce. Nie tak jak teraz, że gdzieś tam celujemy w prawo, a z lewej strony podświetla nam się gościu. Także to jest największa zmiana i to jest, no tutaj trzeba się zastanowić nad tym, czy fajne by było wprowadzenie tego do normalnego wota. No i ostatnio mamy aż, widzę, 4 moduły do wyboru. Prawdopodobnie jak któryś z nich wybierzemy, to pozostałe się nie będą podświetlały. Chodzi mi o to tutaj. A więc mamy uszkodzenia od pocisków OB, proszę. Automatyczne przeładowanie, czyli możemy sobie magazynek dodać. Albo szybkostrzelność, tutaj nawet 10 widzę. Albo uszkodzenia od strzału i tu mamy 650 i celność 0,35. A kto ma najcelniejsze działo? No tu 0,44. No kurczę. Dosyć ciekawa sprawa z tym rozwojem, prawda? Tak powinny być załogi rozwijane moim zdaniem, tylko jeszcze więcej tych punkcików powinno być, ale to wszystko przed nami. No i mamy jeszcze słabe punkty, więc mamy silnik, zbiorniki paliwa, magazyn amunicyjny i w tym trybie wystarczy w to trafić chyba, żeby zadać automatycznie obrażenia krytyczne, a przynajmniej ja tak wnioskuję z tego, co oni napisali. No bo normalnie mamy szansę na zadanie krytycznych, a tutaj chyba trafienie w te punkty powoduje w pojeździe uszkodzenia krytyczne, czyli wystarczy tutaj trafić. No, to jest niezłe, czyli ruski ma z tyłu, one wszystkie będą miały w tym samym miejscu, coś ja tak czuję. O kurka. Stalowy łowca. Ruski, teraz amerykański. I ty amerykański, gdzie masz te słabe punkty? No właśnie, no czyli wszyscy mają dokładnie w tym samym, chociaż ten ma chyba trochę większe z tyłu, ale zobaczmy. I mamy niemiecki.
No nie, troszeczkę inaczej to wygląda. Troszeczkę inaczej to wygląda. No rzeczywiście w amunicję... Czyżby rzeczywiście było tak, że wystarczy trafić w amunicję, żeby ją uszkodzić? No to też by była duża innowacja w stosunku do normalnego wota. Jeżeli za każdym trafieniem tego przedziału amunicyjnego uszkadzalibyśmy go. Trzeba to sprawdzić. W każdym razie, na pierwszy rzut oka, moi drodzy, wygląda to całkiem przyjemnie moim zdaniem, tylko nie wiem, czy nie za mała mapa będzie. Czy to nie będzie największy minus? Poprzednio mapa była ogromna, przypominam wam. Naprawdę była ogromna. Może mniejsza będzie lepsza, nie wiadomo. Dobra, to jest koniec filmiku. Chciałem tylko pokazać tym, którzy, nie wiem, jeszcze nie mogą sobie zagrać, bo gdzieś tam siedzą w pracy <laughs> albo gdzieś. Wydaje mi się, że całkiem interesujący event, tylko trzeba będzie zobaczyć, czy te punkty zrzutów w ogóle się zmieniają. Jeżeli się zmieniają, to super. Jak będą ciągle w tym samym miejscu, to po pewnym czasie rozgrywka bardzo schematyczna będzie prawdopodobnie. Ulepszanie pojazdu, pamiętajcie, działa tylko na jedną bitwę, czyli jeżeli w jednej sobie ulepszycie, to w drugiej znów zaczynacie tym samym pojazdem od zera. Czyli znów trzeba nabijać to doświadczenie, zyskiwać kolejne poziomy i to jest klucz do wygrania prawdopodobnie tej bitwy. Czyli musimy dążyć do osiągnięcia 8. poziomu. Jeżeli ktoś nawet będzie tam nieaktywny, będzie chciał przeczekać, to nic mu z tego nie wyjdzie, bo spotka się z czołgiem, który już będzie ulepszony. A widzieliście, jaka różnica jest. Ten gościu, który mnie rozwalił, to po prostu jak rąbnął, to mi fajerki aż odskoczyły. Dobra, to tyle. Wstępnie mogę powiedzieć, że event jest na plus, bardzo dużo nowości, a system wykrywania, czyli musimy patrzeć w stronę, gdzie chcemy wykryć, no to jest coś fajnego. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.